To jest to wyjątkowa impreza, tak jak wyjątkowe jest Brzesko, a najbardziej wyjątkowi w tym wszyscy są nasi mieszkańcy. W dniu dzisiejszym akurat jest to impreza dedykowana rowerzystom, jest to impreza, która ma promować zrównoważony transport, ma promować ekologię.
To jest pierwszy raz organizowana impreza tego typu w naszym mieście. Chcemy promować jazdę na rowerach, zdrowy styl życia. Oprócz tego naszym zadaniem jest dzisiaj promowanie niskoemisyjnego transportu. Oprócz tego będą pokazy ratownictwa przez Straż O S P Porębie Spytkowskiej. Będzie Inspekcja Transportu Drogowego, w której możemy sobie zbadać spaliny z samochodu. Oprócz tego mamy stanowisko przerzutka, w którym można sobie zrobić darmowy przegląd roweru.
W tym wydarzeniu bierze udział sześćset osób. Widzimy, że są to osoby od Krakowa do Gorlic. No bardzo, bardzo duże spektrum osób, które chcą z nami być, chcą z nami świętować, cieszyć się, no i promować właśnie ekologię, promować zrównoważony transport.
Rozpoczynamy na rowerach długi majowy weekend. Serdecznie zapraszamy już w kolejnym roku również.
Integrujmy się, nie zapominajmy o sobie nawzajem, bądźmy razem.
And no one makes me feel like you do. And no one sets my body on fire. No one gives me shivers like you. Oh, no one does it better.
Bardzo fajna trasa dla każdego, myślę, że i dla rowerów górskich, i dla szosowych. Każdy mógł sobie coś dla siebie znaleźć na trasie.
Cudowna trasa, wymagająca, w lesie mokro, błoto, ale dodało to smaku.
Było trochę zimno, ale kurtka załatwiła sprawę.
Pogoda dopisała elegancko, w porządku.
Świetna organizacja, świetna, naprawdę.
Organizacja faktycznie bardzo dobra, na każdym skrzyżowaniu ktoś, kto pokierował. Fantastycznie.
Czułyśmy się w peletonie bezpieczne bardzo. Ukończyłyśmy szczęśliwe, wesołe i musimy powiedzieć, że nie na końcu, tylko wręcz prawie na początku. Prawie. Prawie.
Zapraszamy, piękna atmosfera, świetni ludzie, czego chcieć więcej. Jeszcze pogoda w ostatniej chwili dopisała.
Jeżeli taka będzie szansa, to jak najbardziej kolejne edycje mile widziane.
No My body on fire, and no one gives me shivers like you. Oh, no one does it better.